Cześć wszystkim, jest to mój pierwszy film na YouTubie. Postanowiłam otworzyć kanał, ponieważ wiele z Was pyta, jak schudłam po ciąży, co jem w ciągu dnia, więc uznałam, że lepiej będzie, jeżeli będę to wszystko nagrywała na YouTubie i odsyłała Was tutaj. E, moim pierwszym filmem będzie Full Day of Eating połączony z vlogiem, ponieważ ja lubię takie formy oglądać na YouTubie. Ja dzisiaj będę jadła cztery posiłki, w sumie to będzie tysiąc osiemset kalorii, a później mamy w planach pojechać nad morze, e, ponieważ spadł śnieg, jest minus czternaście stopni. E, dawno takiej zimy w Polsce nie było i chcemy zabrać po prostu Lili na sanki, troszeczkę się z nią pobawić. Liluś, czy ty chcesz jakieś śniadanko? Hmm? Czemu to jest taki brudny? Lili? Niam-niamka chcesz? Aha, no dobrze, to sprawdź, czy masz gorączkę. Na śniadanie będę miała pieczoną owsiankę i do tego potrzebujemy ulubione owoce, ja będę miała maliny, dwadzieścia gramów mąki, ja mam mąkę kukurydzianą, możecie użyć jaką chcecie, dwadzieścia pięć gramów białka, jedna łyżka proszku do pieczenia, jakiś ekstrakt, dwadzieścia gramów erytrytolu, pięćdziesiąt gramów, e, płatków owsianych i jedno jajko. I zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. I tak wygląda owsianka. Ja teraz ją wstawiam do piekarnika na trzydzieści minut na sto osiemdziesiąt stopni. Ja ją zalałam wrzątkiem, jak widzieliście, ale możecie dodać do tego mleka, jeżeli chcecie.
Tak wygląda owsianka. Ona ma czterysta osiemnaście kalorii i ja jem ją taką suchą. Można do tego jeszcze dodać peanut butter lub jakiś sos, nawet skyr, ale ja wolę właśnie w takiej postaci. Godzina dwunasta i czas na następny posiłek. Ja będę miała serek wiejski, tutaj jest, zaraz wam pokażę, dwieście gramów, więc takie całe opakowanie, pół gruszki, borówki, dziesięć gramów nasion chia, piętnaście peanut butter i trzydzieści gramów dżemu tego. Ja już wcześniej mówiłam, że używam ten dżem, dlatego że one mają mało kalorii. Tutaj w stu gramach jest siedemdziesiąt trzy kalorie, no już mam trzydzieści, więc naprawdę jest spoko. I to już jest koniec. I ten posiłek ma trzysta siedemdziesiąt pięć kalorii. Ja właśnie chciałam iść ćwiczyć i Lili wstała. Liluś, co ci się śniło? Co? Księżniczki jakieś? Miałam teraz poćwiczyć, ale jednak idziemy nad morze. Liluś, ubieramy się, jedziemy papa i później poćwiczymy, tak?
You and me stuck on the ocean now. Nothing but waves and they're spilling in. I wanna dry up, but you just keep on going, don't you? I don't even know how we got here. All my reasoning have disappeared. I wanna bury the hatchet and find the way back to our home, our home, our home. We don't have to drift inside this dome.
I will not let us fade away. It's not a price I wanna pay, and it's not too late. I will not let us fade away. It's not a price I wanna pay, and it's not too late.
Byliśmy nad morzem, ale nad morzem jest strasznie zimno i nie ma słońca, strasznie też wieje, więc przyjechaliśmy pod domu. Tutaj mamy też taki mały lasek i słonko jest, więc idziemy jeszcze się z Lili troszkę pobawić.
Yesterday we could be ourselves, didn't have much, but nevertheless, we were true to each other. But now we don't even bother. I remember you being hopeful, but the tall waves have worn us down, and slowly we are drowning. That's why you need to come with me, with me, with me. Turn around one eighty degrees and cross the sea.
My właśnie, <laughs> my właśnie wróciliśmy i oglądamy trolle, bo Liluśka ma teraz fazę na trolle. Teraz będziemy robić obiad, a na obiad dzisiaj będziemy mieli chicken curry. E, potrzebuję do tego stu pięćdziesięciu gramów kurczaka, e, pięćdziesiąt mililitrów mleczka kokosowego, pięćdziesiąt gramów ryżu, sól, pieprz, e, przyprawy, papryka i curry. I ja do tego mam fasolkę szparagową. Ja wolę do tego zieloną, jednak już jej nie mam za dużo, więc dodam troszkę żółtej. To jest już wszystko dodane. Podduszam to jeszcze z pięć minut i obiad jest gotowy. I tak wygląda moje chicken curry. Ja do tego sobie jeszcze daję szklankę coli zero i ten obiad ma czterysta czterdzieści kalorii.
Ok, już będę kończyć ten film. Tomek właśnie usypia Lili i ja mam czas dla siebie i sobie właśnie tutaj porobię troszeczkę maseczek i ja użyję tego The Ordinary Peeling Solution. Jest naprawdę świetny, jak już widać, troszkę tego zużyłam.